Dobra, jakieś dziwne to światło <laughs> wyszło w tym odcinku. Ale drodzy Państwo, nie o świetle w tym studiu dzisiejszy odcinek, a o badaniu, dzięki któremu postaramy się znów przetłumaczyć pewnej grupie osób, która pod wymówką ale ja, kolego, teraz robię masę, próbują nażreć się najgorszego syfu w postaci cukru, jakichś rogalików, innych rzeczy wysokokalorycznych po to, żeby zrobić masę, tak? Taką wymówkę mają. Czy to faktycznie działa i czy to nie jest szkodliwe dla budowy naszych mięśni? To się dowiemy dzięki temu badaniu, które pięknie po angielsku brzmi Effect of Small and Large Energy Surpluses. No nieważne, drodzy Państwo, 21 trenujących podzielono na 3 grupy. Oni sobie tam ćwiczyli 3 razy w tygodniu i jedni dostali nic, drudzy dostali 5% nadwyżki kalorycznej, natomiast trzeci dostali 15% do nadwyżki kalorycznej. Puszczono ich tam na siłownię, nie powiedziano im tak naprawdę, co oni będą robić tam. Naukowcy im powiedzieli, ćwiczcie, a potem my se coś sprawdzimy, nie? To tak głupio trochę zabrzmiało, no ale poszli, nie? Ćwiczyli, ćwiczyli, zwłaszcza kazali im ćwiczyć siady. I to jeszcze bardziej, kurde mać, podejrzane, nie? No ale dobra, zgodzili się, dobre pieniądze były, no to oni tam robili te przysiady cały czas, sobie myśleli, Jezu, co oni będą sprawdzać? 2 miesiące minęło, przyszły chłopy z laboratorium, ściągajcie koszulki i spodnie. No to już jeden uciekł, to zostało 20 tylko z tej grupy, nie? <laughs> Ja to żartuję. Ale na poważnie teraz, 21 chłopów zbadano na wielkość mięśni, jaka urosła, ale przy okazji na Maciusia. Ile Maciusia przyrosło tym, tym i tym. Efekt? Cytując naukowców, nie zaobserwowano istotnych różnic między grupami w przyroście grubości mięśni i maksymalnej sile w przysiadzie. I znowu wychodzi, drodzy Państwo, na to, co 2023 i 2024 nam przyniósł, czyli że wszystkie te grupy, niezależnie od tego, ile miały tak naprawdę surplusu kalorycznego, zbudowały taką samą masę mięśniową, bądź jakieś tam nieznaczne różnice się pojawiły, bo na przykład ci gdzieś tam minimalnie więcej wyciskali na ławce poziomej, aczkolwiek dwie te grupy były absolutnym liderem w czym? O, w tym! Grupa MOD i High była niepodzielnymi liderami w odkładaniu tkanki tłuszczowej na Maciusiu. Popatrz, jak to ładnie wszystko na wykresie wygląda. O, jak się ścigają ładnie, kto większy bebzon wyhoduje, nie? W podsumowaniu naukowcy piszą również, że pomimo nieistotnych różnic w budowie masy mięśniowej i siły, nadwyżka kaloryczna w grupie High przede wszystkim zwiększa tempo przyrostu tłuszczu, a nie siłę w jednym powtórzeniu maksymalnym. I na samym końcu oczywiście to, co zawsze, czyli o, jeszcze bezsprzecznie nie możemy tego stwierdzić, potrzeba większej ilości badań na to, żeby udowodnić to, co żeśmy pokazali, bo może się mylimy. To ile trzeba tych badań do cholery? Ja już chyba pokazałem z 5 takich przez 2 ostatnie lata. Natomiast, drodzy Państwo, badacze nie wspominają o tym, o czym ja wspominałem już 6 lat temu, czyli jeśli odłożysz tego Maciusia, to trzeba go później w jakiś sposób spalić, tak? Nie biorą pod uwagę tego, o czym ja, o, proszę bardzo, o czym ja mówiłem 6 lat temu.
Odliczcie sobie ten czas, który musicie zmarnować na redukcję, po 7, po 8 miesięcy. Odliczcie sobie te spadki siłowe, które musicie później odbudować.
Ja na przykład w mojej rekompozycji trenuję cały czas.
I niestety pamiętaj, że całe to odłożone sadło, którego ten nie odłożył, ten musi spalić. I to nie przez miesiąc, dwa, jak ja to robię na przykład przygotowując formę, ale przez 6, przez 8 miesięcy to trzeba palić. I to na pewno nie będzie pomocne dla gościa, który zbudował te nieistotne różnice, dajmy na to, że pół grama mięśni więcej zbudował, to przecież przez okres 8 miesięcy to on spali więcej tego, co zbudował tak naprawdę ten. To trzeba to pamiętać, to trzeba mieć na uwadze takie rzeczy. W dodatku deficyt kaloryczny przez 6-8 miesięcy dla naturalnego zawodnika to jest jakaś makabra. Jeśli chodzi o hormony, to to wszystko leci w dół. No ale to tak jak mówię, no ty wybierasz. Na szczęście dla młodych adeptów kulturystyki, którzy zaczynają teraz w dzisiejszych czasach trenować, no są już takie badania jak to i pierdyliard, brzydko mówiąc, innych. Więc nie musicie moich błędów popełniać i wyglądać tak na przykład przez większość roku, tak, bo przecież masę robię. To ja se mogę zjeść na przykład ryż z cukrem. Mogę sobie przecież zjeść, nie? Przecież masę robię, no to jak? Przecież wszyscy tak robią. A to takie dobre jest, aż mnie trzęsie. Więc ty nie musisz takich błędów popełniać, tak? Ja już popełniłem i dlatego teraz przestrzegam wszystkich i pokazuję takie oto badania, bo tak powinno się masę robić. Tak, a nie tak. Niższe kalorie to oczywiście dłuższe życie, co próbuję Wam w sposób naukowy tłumaczyć już od lat dzięki moim filmom. A teraz to już koniec. Dzięki wielkie, że byłeś ze mną w tym odcinku. Pamiętaj, masa może być mądra i wyglądać jakościowo przez cały rok, a nie jakaś zalana świnia. Koniec, koniec, koniec!
Po najlepsze produkty pod dietę keto w rozsądnych cenach, takie jak oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo.pl. Po naszą książkę Jajo w roli głównej, z którą przygotujesz się do diety ketogennej i przejdziesz przez proces adaptacji, zapraszamy Cię na stronę mavi.diet. Dzięki, niezależnie na jakiej jeszcze jesteś diecie, życzę Ci wszystkiego dobrego, do następnego odcinka i koniec!